Już ponad pół roku temu było posiedzenie zespołu trójstronnego, też podzielone na dwie części. Wyartykułowaliśmy szereg zagrożeń na polskiej kolei i co? I nic. Rocznica za chwilę będzie, dwudziestego listopada, rocznica złożenia petycji na pikiecie organizowanej przez Związek Zawodowy Maszynistów pod Ministerstwem Infrastruktury, gdzie odnosiliśmy się do równoważenia konkurencyjności w transporcie, dostępności do nowego taboru dla spółek regionalnych, w tym szczególnie Polregio, gdzie zwracaliśmy się w kwestiach bezpieczeństwa ruchu kolejowego i co? I nic. I słyszymy, że kolej się rozwija, a kolej się tak rozwija, że pięć lat przed terminem wpuszcza się na polskie yy, koleje konkurencję na zaproszenie podsekretarza stanu, pana, pana Piotra Malepszaka, wyrażonego w Sejmie, w mediach, że zapraszamy. Wjeżdża konkurent czeski na, na linie pasażerskie. My się konkurencji nie boimy, ale cóż to jest za konkurencja?